Który nazywa się Öxarárfoss. Dobra, nie mamy czasu, musimy kręcić vloga. Dobra. Yy, siemano ziomeczki, dzisiaj zaczynamy wielki challenge. No. Gustaw, opowiedz mi, co to są za mosja. Jaki, jaki jest? Naprawdę czysty panowie! Cześć, właśnie wylądowaliśmy w Keflaviku na Islandii. Jest środek nocy, jest dokładnie pół do pierwszej. Jest strasznie zimno. Chcecie coś powiedzieć do vloga?
No jest zimno.
Zimno.
Rzeźko.
Będzie lepiej.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Kotek.
Najbardziej skandynawski dom, jaki mogliśmy sobie wymyślić. W takiej uliczce.
Bo tu, gdzie te stożki idą, to jest to pęknięcie takie jedno z tych pęknięć riftowych.
No, vlog.
Vlog. To co za tym jest?
Chcecie coś powiedzieć do kamery?
Oczywiście. Robimy nastrój. Uwaga. Bium, bium, bambalo.
Piosenka się kończy.
No co jest?
No koń, kończy się.
Skończyło się.
A nie, bo jak nagrywam, to stopuję. Leci.
To dobrze, bo będzie można w postprodukcji dołożyć soundtrack.
O, właśnie.
To bardzo dobrze.
W ogóle to są nasze pierwsze kilometry. Mamy samochód z sześćdziesięciokilometrowym przebiegiem. Nówka sztuka, jeszcze pachnie nowością. Opakowany w folię na kołpakach, znaczy na felgach jeszcze jakieś naklejki produkcyjne. Jedziemy gdzie? Golden.
Do sklepu.
Do, do bonusa. <laughs>
Pierwszy punkt widokowy.
Nie, jeszcze wiele nie zostało.
Co to tutaj jest? Nie, to kamień.
Jedziemy do parku Thingvellir, gdzie stykają się dwie płyty tektoniczne.
Jakie?
Europejska i amerykańska. I tam zbierał się parlament Islandii.
Kiedy?
Kiedyś. Kiedyś, teraz już się nie zbiera, teraz zbiera się Reykjaviku.
Okej. Okay.
Czytałeś datę i nie zapamiętałeś.
czterdziesty.
Dobrze ci czytałem, czytałem.
Mamy już wymienioną walutę, mamy kupioną wodę, papier toaletowy, zaczynamy zwiedzanie.
Zaczynamy w końcu zwiedzanie.
Trochę nam to zajęło, byliśmy w dwóch centrach handlowych, ale szyb, nie no, szybciorem, jest dopiero trzynasta czterdzieści. Jedziemy. Widzimy już góry ośnieżone, szczyty przed nami.
Pierwszy.
Pierwszy posiłek zaparkowaliśmy tutaj na parkingu. Zaraz zmierzamy do wodospadu, który nazywa się
Öxarárfoss.
Oxararfoss.
Öxarárfoss. Jestem słaby bardzo z islandzkiego.
Nie uważało się w szkole.
Zagotowaliśmy gazowaną wodę, bo tylko taką można kupić w butelkach, bo woda islandzka jest tak dobra z kranu, zimna oczywiście, nie ciepła, jajeczna, że nie sprzedają niegazowanej wody. A i dzięki temu mamy gazowane <laughs> jedzenie.
Ile trzeba czekać, aż to można jeść?
No już można jeść, słuchaj.
No, też tak sądzę.
A ty jakieś przyprawkę wsypałeś?
Znaczy,
Nie, to jest przyprawione wszystko
Nie.
wszystko jest przyprawione.
automatycznie.
Nie, ale były takie saszetki.
Ale te saszetki
To nie
Odwadniacze.
są
odwadniacze, jak w butach.
A, to jest...
do not eat.
No, to myślałem, że to takie są te.
Mam zupkę
E, <laughs> że jak w zupkach chińskich przyprawki. <laughs> Po prostu nazywa się Do Not Eat przyprawka. Dobra, jemy, co?
Smaczne.
Właśnie, czy ta góra.
Dobrze, no to sprostowanie do wody.
Nie do końca prawdą jest, że nie można na Islandii kupić wody niegazowanej. Była woda niegazowana, ale tylko jeden rodzaj.
I była bardzo droga, bo była z lodowca, z Glacier Water chyba.
Może tak być.
Coś takiego. A teraz sprostowanie do pochłaniacza wilgoci. Pochłaniacz wilgoci okazał się pochłaniaczem tlenu. <laughs> Tutaj pokazuję. W ogóle bardzo dobre jedzenie.
A możesz product placement właśnie robić.
Liofilizat.
Tak.
Nie rozumiem. O.
Testujemy pierwszy raz.
Chicken tikka masala, pierwszy smak. Mamy jeszcze trzy smaki, tak?
Dwa, nie, trzy.
No.
Trzy, tylko jeden jest pojedynczy.
Ale jeden tylko. Jedno powtórzenie.
Łącznie z zagotowaniem wody zajęło nam to jakieś siedem minut. No, może więcej. dziesięć minut przygotowania wody.
I mamy gdzie jeść, nie musimy myć naczyń.
Łyżkę trzeba dobrze oblizać.
Ale może dlatego takie dobre, że jest na wodzie gazowanej. Słuchajcie, może odkryliśmy właśnie.
Hmm?
A może?
Hmm?
Jest możliwe.
Dobrze. Jemy. Ja jesteśmy na złączeniu płyt yy, tektonicznych euroazjatyckiej z amerykańską. Przez rozsuwanie się tych płyt powstają takie piękne wąwozy. Tu jest jedna strona, tu jest druga. Plan Gustawa brzmi, żeby złączyć płyty tektoniczne, tak?
Tak zwany Pangea Challenge.
Bo fota.
Umiesz wiązać.
Tu kręcili grę o Tron?
Uważajcie, żeby nie spaść ze ścieżki.
Elo, jesteśmy na gejzerach, gejzerach. Będziemy czekać, aż pierdykną. Tutaj siwy dym leci z ziemi.
Patrzcie, tu rurami pompują wodę do gejzeru.
Pachnie jajkiem. Czujecie jajko? Ja czuję już jajko.
Nie testuj ręką. I najbliższy szpital jest sześćdziesiąt dwa kilometry stąd. Pamiętaj.
Okay.
Skąd wiesz, skąd wiesz,
Poczułem, że ciepła. I dalej nie wsadzałem po prostu.
Dobra, chodźcie, bo strzeli, a my nie zobaczymy.
O!
Nie trafiliśmy.
Kiedy ostatnio strzelał?
A ja patrz, jesteśmy na środku, tak się bierze ten, robią takie kółka.
A myślę, że strzeli akurat teraz?
No patrz, jeszcze tylko się wykasza włączy.
Nas obleje. W sumie ten to jakby nas oblał.
Ale
Wrzątkiem.
zajebiste. Czemu u nas takich rzeczy nie budują?
<laughs> Very impressive.
Nie patrz. Na trzy, cztery.
Very big.
Trzy, cztery. Ale otwórz oczy.
Wow.
Dobra.
Witajcie w kolejnym fragmencie vloga.
Szalona sprawa.
Szalona sprawa.
Jesteśmy koło Gullfoss. Tuż obok
Strasznie epickie miejsce.
W ogóle musisz, musisz głośniej mówić, bo ja cię nie
Gullfoss.
Czuć moc natury.
słyszę.
Jesteśmy tuż obok Gullfoss. Woda z wodospadu rozbija się o ścianę wąwozu na dole.
O stoły, pokażę wam to. Chodźcie ze mną.
Kompletnie pojebane.
Zapraszam. Uwaga, bo śliskie.
Many people said that, but I don't.
Wow, ale to jest epickie.
Woda rozbija się o te skały.
Natura!
Dobra, uwaga, zdjęcie jest zrobione.
Uwaga, zdję- Olechu robi zdjęcie.
Chuja, zdjęcie.
Dobra, nie mamy czasu, musimy kręcić vloga.
Dobra.
Yy, szalona sprawa, woda się odbija.
To jest szalona sprawa. Woda leci wyżej niż poziom, z którego spada. Wszystko się zmienia w mgiełkę.
I powstaje tęcza.
Widać promienie słoneczne. Najlepsze jest to, że, że nikt nie wie, gdzie ta woda płynie.
A ja mam dla was super ciekawą ciekawostkę. Otóż kiedyś w dwudziestym wieku planowali zbudować elektrownię wodną na rzece, z której powstaje ten wodospad i wodospad miał zniknąć, ale córka właściciela ziemi, na której jest ten wodospad, tak?
Tak, tak.
Tak, no i co ona zrobiła? Wskoczyła do wody.
Chciała, chciała się, nie, ona chciała.
Nie, nie wskoczyła. Powiedziała, że wskoczy do wody, jak to zbudują. W końcu i tak przepchnęli sprawę, ale zabrakło pieniędzy na elektrownię, dlatego jej tu nie ma.
A, no. Super. Ciekawostka numer jeden.
<laughs>
<laughs> Ciekawostka numer dwa. Właśnie dowiedziałem się, że e, nazwa gejzer w słowniku polskim, ale też chyba angielskim, tak?
Tak, ogólnie w sumie.
Ogólnie pochodzi od gejzera właśnie na Islandii, który się nazywa Geysir.
I nie tylko w sumie.
Geysir, nie wiem jak się wymawia po islandzku. I widzieliśmy go dzisiaj. Niestety od którego roku?
Z tysiąc dziewięćset szesnastego
tysiąc dziewięćset szesnastego już yy, spada mu aktywność i bardzo rzadko teraz strzela.
spada mu aktywność. W dwa tysiące były trzęsienia ziemi, strzelał trochę bardziej.
Za sto dwadzieścia metrów trochę bardziej.
Tak.
Ale tak słabo. Później.
Ale widzieliśmy jego brata młodszego, który się nazywa jakoś na S?
No i tak. Strokur.
Strokur. I on strzela co dziesięć minut i jest naprawdę giga chat. Widzieliście na odcinku. Albo zobaczycie dopiero. Zobacz, zobaczycie teraz. Wklejam wam. O!
Wyklaskali jest.
A to jest biznes. Zakłady, kiedy strzeli. To możemy się założyć o coś.
Dobra, które jest?
O batona.
Według mnie strzeli wtedy, kiedy w nie będzie patrzył.
To jest dobry traf, ale to nie jest mój telefon.
Ja obstawiam siedemnastą czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery?
Tak, według mojego zegarka.
Chciałem powiedzieć dokładnie tyle, więc powiem czterdzieści sześć.
O!
Nie trafiliśmy.
Bo powinniśmy być brawo? <laughs> Siemano ziomeczki, dzisiaj zaczynamy wielki challenge rozwijania namiotów na Islandii. Konkuruje tak, zespół Tomka, Julia i Tomek, zespół Leszka, sam pan Leszek
Cienkie bolki, cienkie bolki.
Grube bolki.
i zespół Filipa, czyli Filip i Gustaw.
Średnie bolki.
Średnie wolki. Yy, tak, mamy trzy namioty i challenge polega na tym, kto pierwszy rozłoży namiot. Uwaga, ustawię telefon.
Eee, moment, odłóż, odłóż to, odłóż to, bo będą minusowe punkty, ujemne punkty.
Odłóż to, Gustaw. Cienkie ręce.
Ma dwa ujemne punkty.
Nie, czas, czas karny. Czekasz na karę dwie sekundy.
Trzy, no dawaj, poczekaj, stop, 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 ręce, rączki, tu mamy rączki, tu mamy rączki.
Dobra, trzy.
Ale bierze się blisko namiotu.
Trzy, rączki tutaj są. Trzy, cztery, poszli!
Raz, dwa, dobra, dwie sekundy poczekałem.
Teraz snujemy chyba, Gustaw, nie?
Nie rozkładałem tego namiotu.
Gdzie wy daliście ten namiot? My tu mieliśmy obiady.
No tak się zdarzyło, no. Ma ktoś jeszcze śledzia? Potrzebujemy jednego.
A, trzymaj.
<laughs> Dobra, pomysłodawca challenge'u sobie co radzi.
Bo my jednak potrzebujemy tego śledzia.
<laughs> Ale to my mamy śledzia.
A, to wy macie.
No, Gustaw, no.
To gdzie jest tam śledź?
Nie dałem w ogóle. W sensie nie brałem go. Nice.
To jest pierwszy raz rozbijam ten namiot. Nówka sztuka nieśmigana. Bez instrukcji obsługi.
To kto wygrał?
Chyba my. Ale minimalnie.
Minimalnie, no.
Minimalnie.
Dwoje byliście.
A oni też byli we dwóch.
Ładnie czas liczy.